Cześć! Witam wszystkich serdecznie. Witam serdecznie na moim kanale. Może niektórzy z Was są e, po raz pierwszy. Powiem od razu, że kanał e, jest poświęcony powrotowi z Anglii do Polski. E, no i między innymi teraz e, też dużo filmów jest z budowy domu, bo zacząłem budować dom na początku maja, więc dużo jest po prostu tematyki na temat budowy domu i ten filmik będzie po prostu jednym z tych, który będzie poświęcony budowie, a konkretniej pompie ciepła. No bo może w ogóle opowiem tą historię od początku. Jak byłem na Gran Canarii, w ogóle filmiki z Gran Canarii też możecie znaleźć na moim kanale. Podczas pobytu na Gran Canarii zadzwonił do mnie hydraulik znajomy, który będzie u nas robił hydraulikę. No i mówi do mnie: Kamil, jest taka sprawa, mam pompę ciepła do sprzedania, którą zamówiłem w lutym, bo tyle na nią czekałem, ale ktoś tam zrezygnował z niej. No i czy, czy nie chciałbym kupić, oczywiście w cenie z lutego. On widział oczywiście projekt domu, powiedział, że ta pompa będzie pasowała do, do mojego domu, tak? No bo oczywiście pompę się dobiera pod projekt domu, chodzi tutaj o metraż i tak dalej domu. <clears throat> No i mówi, jeśli byś chciał, to, to polecam, bo na rynku są dostępne same Chińczyki w tym momencie, a na jakieś firmowe pompy czeka się bardzo długo. Znaczy no bardzo długo, tak powiedzmy około pół roku. No bo wiecie, on zamówił w lutym, dzwonił do mnie, to był wrzesień, jakoś początek września, jak ja byłem na tej Gran Canarii. I mówi, że po pierwsze nie ma tych pomp na rynku, trzeba na nie czekać, po drugie bardzo zdrożały. On od razu wam powiem, on powiedział, że ja kupuję tą pompę za trzydzieści tysięcy złotych. A w dalszej części pokażę wam, ile ta pompa kosztuje. Pójdziemy sobie do domu, znaczy ja pójdę i będę nagrywał w domu. Pokażę wam, ile ta pompa kosztuje teraz, dokładnie w tym miejscu, w którym on tą pompę zamówił. Może od razu <clears throat> za pamięci pokażę tutaj. O, jest karteczka Dejek Konopnica.
No bo ta pompa stoi za mną, jak już pewnie niektórzy z Was się zorientowali. I właśnie z tej strony tego, <clears throat> z tego miejsca, gdzie on zamówił tą pompę, będziemy sprawdzali, ile teraz ta pompa kosztuje. I jak zmieniła się cena od lutego. Oczywiście postaram się też tam dodzwonić, dopytać, czy faktycznie ile się teraz na taką pompę czeka. No i czy faktycznie tych pomp brakuje na rynku. Zapytam się po prostu o parę rzeczy. Teraz może... A, w ogóle się zapytał, czy mam gdzie tą pompę trzymać, bo on najchętniej by tą pompę u mnie zostawił. Dlaczego? Powiedział bardzo prosto. Ja mogę ją przytrzymać u siebie, ale jak ktoś tylko zobaczy tą pompę ciepła, znaczy ktoś, kto jest zainteresowany, a wiecie, że klientów ma pewnie sporo, znajomych i tak dalej, to, po, to zaraz mnie będą męczyć o tą pompę, żebym im ją sprzedał. Więc pompa od razu jest u mnie w garażu. Garaż trochę zagracony, bo cały czas tutaj się coś robi. O, krajzega stoi, bo ciąłem to drzewo z budowy, które mogliście zobaczyć na poprzednich odcinkach. To jest półka taka leży na tej krajzedze. Tutaj przywiozłem sobie taki regał, stary, porządny. Jest naprawdę porządny, to jest bardzo ciężkie. Teraz już takich regałów nie robią, to jest jeszcze regał z czasów komuny, który sobie odrestauruję, pomaluję. No i po prostu pójdzie do garażu. Takie regały naprawdę się przydają w garażach na różne rzeczy. Póki co zostanie tu, a w przyszłości przeniosę go do swojego garażu. Dobra, słuchajcie, kilka słów o tej pompie ciepła. Może Wam pokażę, jak to wygląda. No ona jest oczywiście zapakowana, tak. E, w ogóle jakiej firmy? Nie będę wymawiał nazwy tej firmy, bo nie wiem, jak ją się poprawnie wymawia. To jest firma francuska i między innymi produkują, z tego co wiem, bardzo dobre piece gazowe. Te pompy też się cieszą dobrą renomą, więc wydaje mi się, że będzie ok. <clears throat> To jest, ta pompa składa się z dwóch części. To jest ta część, która będzie stała na zewnątrz, a to jest ta część wewnętrzna. Dodatkowo tutaj jest ten y, bufor, nie wiem, zasobnik ciepła to się nazywa, y, stulitrowy. No bo w tej pompie też tutaj, <clears throat> tutaj też jest ten wbudowany już bufor, zasobnik ciepła, który ma bodajże sto osiemdziesiąt osiem litrów, więc w połączeniu <clears throat> dwieście osiemdziesiąt osiem litrów ta pompa będzie miała po prostu zapasu ciepła. W projekcie widziałem, było przewidziane dwieście trzydzieści, więc jest aż nadmiar.
E, oczywiście to dobrze. Problem by był, jakby było mniej niż więcej. E, powiem Wam, że pompa, a jaką ma moc, bo to jest bardzo ważne. Pompa ma moc sześć i siedem kilowatów, więc zupełnie wystarczająco na mój dom. W projekcie bodajże sprawdzałem, sześć kilowatów jest przewidziane, więc tutaj sześć i siedem kilowatów jak najbardziej jest ok. No i co? To jest taki zestaw właśnie. Tutaj pompa ciepła, ten zasobnik. No i tutaj jeszcze to coś, to jest e, MiProSense. Tak to się nazywa. A co to konkretnie jest? No to jest ten taki, to takie urządzenie do sterowania tą pompą. E, to jest e, po prostu taki cały komplet, tak? E, tutaj, jeżeli kogoś interesuje, to, to, to jest e, model tej pompy, tak? Pokażę wszystkim, bo może to jest model tej części pompy. No i tutaj zasobnik, może tak Wam pokażę, o. To jest to. Tutaj ten MiProSense. Więc e, tak to, tak to wygląda. E, pójdźmy sobie może teraz do domu, więc pompę ciepła już mam. To jest bardzo dobra wiadomość. Pójdźmy sobie do domu, wykonamy telefon do tej firmy i wypytamy po prostu o parę rzeczy, a potem jeszcze tutaj na chwilę wrócimy. No okej, więc jesteśmy na chwilkę w domu. Tam, jak mogliście zobaczyć na tej pompie ciepła, jest taka naklejka, skąd no, ta pompa ciepła po prostu została zamówiona, kupiona. Firma Dejek z Konopnicy. No i tutaj właśnie otworzyłem sobie stronę tej firmy na laptopie. Ja wiem, że da się po prostu zrobić tak, żeby ten obraz z laptopu, z laptopa bezpośrednio nagrać, nie przez GoPro, ale szczerze mówiąc nigdy tego nie robiłem i teraz nie mam czas, żeby się zagłębiać, jak to się robi. Dobra, jak wejdziecie sobie tutaj w produkty, to Was przenosi na stronę i k kropka p l. I ja już wcześniej znalazłem dokładnie tą pompę ciepła. Tutaj otwieram odnośnik moją. To jest dokładnie ten pakiet systemowy O Z numer cztery, którą ja mam, czyli ta pompa ciepła, wieża hydrauliczna, zasobnik buforowy, ten stulitrowy i ten regulator S R C siedemset dwadzieścia do regulacji temperatury, do sterowania po prostu tą pompą ciepła. I teraz zobaczcie.
Cena katalogowa brutto czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia trzy złote. Także sami widzicie, e, no, jak te pompy ciepłe zdrożały w przeciągu, no od lutego, ile minęło czasu od lutego? Jest październik, kilka miesięcy, trochę ponad pół roku. E, I pompa ciepła zdrożała o dwadzieścia tysięcy. Prawie że dwadzieścia tysięcy, więc przez pół roku kosmos. E, zaraz jeszcze zadzwonię tam do tej firmy Dejek, żeby zapytać się, jak jest w ogóle z dostępnością tych pomp ciepła. E, no bo ja słyszałem, że teraz kilka miesięcy trzeba czekać na tą pompę ciepła. Tak samo jak ten mój hydraulik mówi, że on w lutym zamówił tą pompę ciepła, a we wrześniu dotarła. Zobaczymy, czy dalej jest taki długi czas oczekiwania. Oczywiście to jest tylko, to jest tylko jedno z miejsc, gdzie, z miejsc, gdzie możecie taką pompę ciepła nabyć, ale podejrzewam, że czas oczekiwania oczywiście może się trochę różnić, ale no jeżeli tutaj to będzie kilka miesięcy, no to w innych miejscach też podejrzewam, że będzie podobny. Może miesiąc, dwa szybciej, może gdzieś jeszcze szybciej, może gdzieś wolniej, znaczy dłużej będzie trzeba w tym sensie, że dłużej będzie trzeba na tą pompę ciepła czekać. Dobra, nie, nie przedłużajmy. Dalej Dejek i tutaj mam już otworzony kontakt do tej firmy, więc wybieramy numer i dzwonimy. Ja już tutaj ten wcześniej sobie ten numer wybrałem. Dzwonimy, bierzemy na głośnik, pogłaszamy na maksa,
Witamy w firmie Dejek. Numery wewnętrzne. Dział grzewczy sześć, łazienki siedem, hurt osiem, faks osiemdziesiąt jeden pięćset dwadzieścia siedem sześćdziesiąt sześć dwadzieścia jeden.
czyli sześć, rozumiem, dział grzewczy. Ciekawe, czy ktoś odbierze w ogóle.
Firma Dejek, słucham?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja tutaj jestem zainteresowany tym pakietem systemowym O Z E numer cztery.
Przyszły rok, około marca.
Yy, taki jest czas oczekiwania, tak?
Tak.
A niech mi pan powie, yy, bo ta cena katalogowa tutaj brutto, yy, tak w przeciągu roku te pompy ciepła podrożały bardzo, prawda?
Tak, i drożeją cały czas.
Drożeją cały czas, czyli ewentualnie jakbyśmy to zamówili teraz, to yy, do...
Nie, nie liczy się data zamówienia.
yy, rozumiem, ale w każdym bądź razie trzeba do marca czekać na taką pompę ciepła.
I to też panu nie obiecam tak w gruncie rzeczy. Bo mamy zamówione ostatnie jakieś tam zamówienia, zaraz.
Rozumiem.
Yy. Powiem panu tak, że nawet niektóre pakiety ze stycznia mi nie zjechały.
Aha, w ten sposób. Czyli po prostu...
Oni to wszystko pchają na swój rynek, gdzie mają dofinansowanie ponad sto procent.
Jasne. Czyli po prostu y, domyślam się, że kolejność zamówienia y, decyduje tak jakby o kolejności, kiedy tą pompę ciepła ewentualnie można by odebrać, tak?
Tak, pakiety numer cztery nie dostałem.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
Od stycznia. Hm.
Dobrze. W takim razie...
Także lepiej jakby pan się zastanowił może nad jakąś inną.
Jasne, jasne. Okej. W takim razie coś jeszcze.
Bo tutaj Vaillant i Sonier to no, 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 no porażka po prostu, jeżeli chodzi o...
I takie mniej... Rozumiem, a jakieś takie, no bo pewnie Chińczyki jakieś to tam są od ręki dostępne, tylko że mnie...
Nie, oni to pchają na rynek niemiecki, austriacki, włoski, gdzie dofinansowanie jest ponad sto procent.
Rozumiem. No a taki jakiś krótszy czas oczekiwania to i ewentualnie jakie pompy by były jakieś dostępne krócej i jaki to by był ewentualnie taki przybliżony czas? Czy tak ciężko w ogóle powiedzieć?
A to pan czwórka to split, tak?
Tak, tak.
No, ze splitami jest najgorzej u każdego.
Mhm, rozumiem.
Jeżeli chodzi o pompy monoblok, jeszcze pan dostanie. Jeżeli chodzi o pompy split, średnio. Mogę dać numer do firmy, która tam dużo montuje, może oni akurat by coś mieli. Bo posiłkują się z wielu rzeczy, tak?
Mhm.
Z wielu, z wielu producentów i może coś panu pomogą.
Rozumiem. Nie, no dobrze, w takim razie ja coś jeszcze poszukam. Ewentualnie, no zobaczę jeszcze, bo ja dopiero robię, że tak powiem, takie rozeznanie. Jeżeli byłbym zainteresowany, to zadzwonię jeszcze ewentualnie do Państwa za tym numerem. Dobrze, dziękuję w takim razie bardzo. Do widzenia, pozdrawiam, miłego dnia życzę. No to e, sami widzicie, jak wygląda sytuacja na e, rynku pomp ciepła. Powiem szczerze, że nawet sam jestem zaskoczony, e, bo jest październik, jedenastego bodajże października, no to do marca macie listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, pięć miesięcy, czyli jakieś... I on powiedział, że i to nie jest w stanie zapewnić. Czyli czas oczekiwania na taką pompę ciepła to jest Około sześciu miesięcy. On mówił tam o tej pompie, że to jest split, czyli <clears throat> to chodzi o to, chociaż nie będę Wam mówił, bo nie jestem tego pewien. Nie chcę w sumie gadać głupot. No split to, jak wiecie z angielskiego, no to jest taki podział, rozdział, czyli podejrzewam, że to jest e, tak jak tutaj, że ta pompa części, ta pompa ciepła e, to jest z dwóch części po prostu, a ta mono coś tam, już nie pamiętam tej nazwy, to pewnie jest jakaś jednoczęściowa. Ja tak to rozumuję, ale powiem Wam szczerze, że nie interesowałem się tym zbytnio. Zaraz zresztą zobaczę w internecie, nawet sam z ciekawości, na czym to polega. W czym jest ta różnica? No dobra, wróćmy jeszcze na chwilę tam do mnie, do garażu. Sami widzicie, faktycznie z tymi pompami ciepła jest problem. Z tego, co ja zrozumiałem, nawet z Chińczykami jest problem. Ale no mówię, pan powiedział, że te, te swoje, akurat ta firma francuska, pchają na swój rynek, bo dofinansowania są sto procent. Wszyscy wiemy dlaczego. Jest kryzys energetyczny w całej Europie. Jest problem z węglem, z gazem, więc no, ludzie po prostu decydują się, wymieniają na sposób ogrzewania na te pompy ciepła. A że na zachodzie Europy jest na to ludzi bardziej stać i jak finansowania są nawet do stu procent, z tego co tutaj pan powiedział, no to sami widzicie, jak to wygląda. Dobra, Przenoś, przenieśmy się jeszcze na chwilę do garażu. No to jeszcze tylko tak dodam Wam szybciutko, że moja intuicja dobrze mi podpowiedziała. Patrzyłem na czym, czym się różnią te pompy ciepła split od monoblokowych. No i tak jak słusznie wywnioskowałem, że split to jest z angielskiego coś no, rozdzielonego, podzielonego. Na przykład yy, mogę się odnieść do mojej pracy. Yy, jak na zderzaku był split, to był on po, po prostu pęknięty do zespawania. Stąd yy, wywnioskowałem, że split to musi być pompa ciepła podzielona na dwie lub więcej części, ale na dwie części jest podzielona, a monoblokowa to jest taka, yy, <clears throat> gdzie wszystko znajduje się po prostu jednoczęściowa, tak? No tak to można najprościej wytłumaczyć, że w tej pompie split komponenty znajdują się w, w dwóch częściach.
Montuje się te dwie części, jedną na zewnątrz, drugą wewnątrz, a w tej monoblokowej wszystko jest w jednej części i mon-, też montuje się ją albo wewnątrz, albo na zewnątrz. Ale czym się różnią, to już jak ktoś chce, to może się tym zainteresować. Ja już tutaj nie będę tłumaczył, bo no nie, nie na tym rzecz. Każdy sobie może y, sam to znaleźć w internecie. To na tyle. Teraz już wracamy do garażu jeszcze na chwilkę. Ok, jesteśmy z powrotem w garażu. Sami widzieliście, jak wygląda sytuacja, więc każdy, kto planuje pompę ciepła, no to kupujcie po prostu jak najszybciej, bo te pompy cały czas drożeją. Ja naprawdę, szczęście się do mnie uśmiechnęło, bo dwadzieścia tysięcy do przodu, to naprawdę za to, ja już zrobię na przykład za to tynki sobie. Także to jest naprawdę bardzo duża oszczędność, a ja tą pompę bym zamówił jeszcze pewnie później, więc myślę, że by była jeszcze droższa. Może z czasem po prostu z ciekawości zadzwonię jeszcze za pół roku i zapytam się, ile teraz kosztuje, albo zresztą można wejść na stronę i zobaczyć, ile kosztuje taka pompa ciepła w tym momencie. Co więcej, jeżeli zapłacę te trzydzieści tysięcy, oczywiście to jest cena za samą pompę, jeszcze będzie mnie kosztował montaż i tam pewnie jeszcze jakieś pierdoły do tej pompy będą potrzebne, żeby to ją podłączyć. Yy, Ale jak wiecie albo nie wiecie, jest program Moje Ciepło bodajże się nazywa, taki rządowy, gdzie są dopłaty do nowo budowanych domów, dopłaty do pomp ciepła właśnie. I ja zamierzam o taką dopłatę się zwrócić. Jak już tam, nie wiem, muszę się zorientować w ogóle dokładnie, jakie są warunki. Znaczy mniej więcej wiem, jakie są warunki, ale dokładnie, czy to jak już masz fakturę na pompę ciepła, to możesz się starać o te pieniądze, czy dopiero jak ta pompa jest zamontowana. W każdym bądź razie dofinansowanie jest bodajże, ja to już jakiś czas temu sprawdzałem, więc teraz mówię z pamięci, mogę się pomylić, ale z tego co pamiętam, dofinansowanie takie zaczyna się od siedmiu tysięcy złotych. Więc nawet jeżeli bym dostał tą najmniejszą pulę siedem tysięcy złotych, no to ta pompa w rzeczywistości wyjdzie mnie dwadzieścia trzy tysiące.
E, oczywiście, jeżeli e, załapię się, będę spełniał wszystkie warunki w tym programie. Na pewno, jeżeli będę się starał o to dofinansowanie, a raczej będę, no bo jeżeli są takie pieniądze do wzięcia, to dlaczego ich nie wziąć? E, chociaż, no ja, tak jak mówiłem kiedyś, ja o te pieniądze się nie będę oczywiście prosił, tylko po prostu, no jeżeli będą te pieniądze do wzięcia i będzie taka możliwość, to je wezmę. Jeżeli nie będzie, to ich nie wezmę i też będę z tym żył. No. Cóż, e, tak to wygląda. E, co, co więcej mogę powiedzieć? Jeżeli będę, e, jeżeli dostanę te pieniądze, jak będę się o nie starał, to na pewno też nagram filmik dla wszystkich zainteresowanych, jak to wygląda, bo pewnie ludzi, którzy chcą założyć taką pompę ciepła, to będzie interesowało. Dobra, słuchajcie, nie przedłużając, to na tyle. Taki odcinek, pompa ciepła jest. Jestem zadowolony, bo zaoszczędziłem dużo pieniędzy, po prostu miałem dużo szczęścia, miałem farta, jak to się mówi. I cóż, e, następny odcinek odnośnie budowy to pewnie będzie o tej firmie, która mi budowała dom, bo obiecałem, że taki odcinek zrobię, opowiem wszystko, jak wyglądała ta współpraca i tak dalej. Ale jeszcze jedna informacja. Dzisiaj rano w ogóle dostałem telefon, że, że już mają moje okna i drzwi, więc niebawem będzie montaż okien i drzwi. Nie wiem jeszcze dokładnie kiedy, dlatego że dzwoniłem do tego właściciela firmy, która będzie mi to robiła. Powiedział, że teraz jest gdzieś na wyjeździe, jak wróci, spojrzy w grafik, kiedy będą mieli tam e, wolny termin. Wtedy zadzwoni do mnie i się konkretnie umówimy na ten montaż. Mówił, że pogoda się zapowiada fajna, więc fajnie by było to zamontować jak najszybciej. O, pogoda jest bardzo fajna, więc, więc fajnie. I taka się zanosi, na taką się zanosi w najbliższych dniach. Więc być może najpierw będzie filmik z montażu tych okien i drzwi, ale to zobaczymy wszystko, w jakiej to kolejności zrobimy. W ogóle jeszcze planuję, odnośnie takich planów na filmiki, planuję zrobić taki filmik. Bodajże szóstego listopada mija rok, odkąd pracuję na etacie w Polsce. Powiem Wam, ile przez ten rok razem z żoną, odkąd ja poszedłem do pracy, ile przez ten rok razem z żoną udało nam się zaoszczędzić i porównam to do tego, ile średnio rocznie zaoszczędza-, oszczędzaliśmy w Anglii, a powiem Wam, że Rok w rok praktycznie kwota była mniej więcej taka sama. To były naprawdę nieduże różnice, więc zobaczycie, ile zaoszczędziłem w Polsce przez rok pracując na etacie, ile oszczędzałem w Anglii, porównamy sobie, jak to wygląda. Dobra, słuchajcie, nie przedłużając, to na tyle. Trzymajcie się wszyscy, wszyscy, pozdrawiam wszystkich, zdrówka życzę i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej, cześć, pozdrawiam.